Dobra, ryby w workach już sobie tutaj odleżały swój czas. Teraz będziemy puszczać ryby.
Wrzucamy je specjalnie dla Was do wiadra, żeby pokazać, a później do wody trafią. I tu mamy dwa jesiotry, spore ryby, około czterdziestu, no trzydzieści czterdzieści centymetrów, fajne sztuki. Najpierw przez wiadro, żeby zaprezentować, a potem do wody bezpośrednio. Tego typu jesiotr syberyjski.
A to jest ten z tą płetwą?
On ma taką charakterystyczną płetwę właśnie, czy to on?
Chyba on.
Nie. Ten drugi. On ma taką białową płetwę, zaraz pokażemy. Jak widać na długość koło no trzydzieści pięć czterdzieści centymetrów. Idzie do wody za moment. Damy tego drugiego, pokażemy. O, chodź kolego. Ten drugi ma taką fajną, charakterystyczną płetwę.
No ja właśnie nie... Aha, ma je.
Czekaj, to nie ta. Czekaj, o jest, zobacz.
Aha.
Widzisz, jaką ładną ma?
No, no, no.
Widać to? Widać.
Widać.
No i to są takie piękne ryby, nie? Będą kolczaste, bo one mają taką zbroję i one będą bardzo ostre. Fajnie to wygląda. No i dajemy im. Idźcie do nowego domu.
Ten nie chce iść.
Jeszcze nie wie, że będzie mu tu dobrze. Tutaj już mamy kolejny worek. Czy mamy tutaj karpia sazana? Piękny, co? Jest ich pięć chyba dostaliśmy ich tam.
Kilka sztuk. Pięć. Pięć sazanów i reszta to są jazie.
Pięć wzięliśmy. A reszta to są jazie, tak. Tylko czy uda mi się jakiegoś? Na pewno mi się uda. Znowu sazan. Także taki fajny, pokaźny, już konkretny. I mamy sazany się najbardziej chcą pokazywać, ale mamy też jazia. Już pokazujemy, mamy znowu sazan. Jazie są jakieś sprytniejsze, zdecydowanie jest. Uspokoimy, uspokoimy się. Oj. I mamy. Mamy. Jest jaź. Ładny, jest taki nie za duży.
Aha. Zobacz, jak ten tutaj niuniuś wychodzi.
A to widać coś? Będzie na filmie?
Przed chwilą miał cały nos na wierzchu. <laughs> Tak.
Wystawia ryja. Ciekawy jest. Dobra, i lecimy kolejne trzy worki. Tutaj mamy prezent, który dostaliśmy od Grześka.
Nasz prezent.
I pokażemy tą największą. Chyba że się jej nie da złapać, ale powinno się udać. Bardzo ruchliwe ryby, zdrowe. Nie zamierzają dać się do ręki złapać, ale jest. Piękna wzdręga, słuchajcie. Ryba, no wzdręga to wiadomo. Ona jakaś mocno urokliwa nie jest, ale ta jest kolorowa. Jest to ryba ozdobna. O, właśnie poszła do wody. Mamy ich, ale mamy ich tu więcej, bo około piętnastu sztuk. Jest druga. Słuchajcie i patrz. Jaki to ma kolor.
Złoto pomarańczowo-czerwony.
Ryba ozdobna. Piękna, co? Idzie do wody. To jest kolejny gatunek, który będzie w naszym stawie żył.
Tutaj jest najwięcej ryby i tutaj mamy karpie. Dlatego jest ich tak dużo, bo tu będzie koło karpi i karasi, tu będzie koło stu sztuk ryby w tym worze.
Karpi i karasie chyba. Tak. Trzymam.
Dobra, wszystkie z worka poszły. Jest tutaj naprawdę dużo ryby, tylko że tu są małe karpie. Nie za wielkie.
To jest narybek.
Tak, o.
To nie jest kroczek. To jest karaś.
O, o już coś skoczyło w stawie.
Złocisty.
Już się zaczyna pływanie. Ale wiadomo, że niektóre ryby mogą być takie śnięte trochę. Znowu złocisty.
Tak.
Są i, kara, są i karpie. Karpie takie nie za duże. O, jest. I to jest, mamy... Co tu mamy? Tu mamy yy, królewskiego, tak?
Tak, tak, tak.
Fajny jest. I takich jest koło... Łącznie wszystkich koło stu. I karpi, yy, i karasi. I to idzie do wody, żeby ich tam nie dręczyć dłużej tym workiem. Niektóre same wyskakują. Są i większe, i mniejsze, ale tak siedem osiem centymetrów to nie przekraczają. I ostatni worek.
Glizdy. <laughs>
No. A tu trzeba zlać wodę, żeby coś było widać, bo pokażemy wam, co tu jest.
To ty, ale
Tu jest ogólnie coś, czego się nie da, co się nie rozmnaża u nas w wodach, czyli węgorze.
tylko w mo Morzu Sargasowym.
Tak jest, widzicie tu? Widać?
Widać, widać.
Jakie węże? Trochę ujmę wody, żeby można było je pokazać. I jest ich tutaj nie wiem ile, ale z osiem jest. No i to są piękne ryby. I teraz będziemy, o, tak jak wcześniej mówiliśmy, obalali mit, że one uciekają z wody. Zobaczymy, czy uda nam się je w przyszłym roku na przykład złowić w naszym stawie. O, już jeden poszedł. Proszę.
Dobra, nie, odle nie odlewaj więcej, bo tam.
Fajnie to wygląda, co? Spróbuję go pokazać.
<laughs> On ci będzie wyjeżdżał.
One są bardzo skubańce sprytne. Wiesz co, chyba to jest niemożliwe. One są tak śliskie.
No nie.
Nie idzie, nie ma takiej opcji nawet, nie? I tak to wygląda. To jest ostatnia ryba, jaką wpuszczamy tutaj. Ostatnie sztuki, idźcie sobie żyć. A mogłem je policzyć, ale koło ośmiu było.
To ośmiu było na pewno.
O, i tu zobacz, jeszcze to pokaż. A jeszcze, żeby było fajnie, to tutaj, gdzie palcem pokazuję, glizda idzie.
Rosówka chyba.
Rosuwa jakaś nie za duża. No to damy rybkom, niech sobie zjedzą. I tak w pewnym momencie wpadłaby do wody. Dobra.
No i to byłby koniec.
I na tym koniec. Mamy...
I nie ma już nic. <laughs>
Nie ma nic. Dużo nowych ryb znalazło nowy dom w naszej wodzie. Mamy nadzieję, że wszystkie przetrwają, że czapla będzie omijać nasz staw szerokim łukiem, a wydra tutaj już nie przyjdzie. Mam nadzieję też, że uda nam się w przyszłości nagrać jakiś filmik z tymi rybami, jakie łowimy. Zostańcie z nami, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Bo naprawdę ten staw to jest nasza pasja, a my tym zarybianiem tylko spełniamy swoje marzenia. Także cóż, dzięki, że zostaliście z nami i zapraszamy, zostańcie z nami na kolejne filmy. Pozdrawiamy Was, cześć.